Zadanie 13. Funkcje liniowe f oraz g określone wzorami f od x równa się 3x plus 6 oraz g od x równa się ax plus 7 mają to samo miejsce zerowe. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Współczynnik a we wzorze funkcji g jest równy. No właśnie. Dwie funkcje liniowe f oraz g. Informacja o tym, że mają to samo miejsce zerowe. Punktem wyjścia zaczepienia dla nas, mimo że bezpośrednio pytanie jest skierowane na wzór funkcji g, na współczynnik kierunkowy, który występuje w g tutaj, to muszę policzyć. No ale to jest trochę beznadziejna sytuacja, bo niby jak mam wykorzystać tutaj, wyliczyć ten współczynnik kierunkowy? Musiałbym mieć i x, i g od x jako liczbę, tak? Więcej jakichś danych. No, czyli poprzez to, co jest takie prostsze, dojdziemy do tego, co jest trudniejsze. Mamy informację, że obie te funkcje mają to samo miejsce zerowe, ale z racji tego, że ta funkcja f jest taka konkretna, ona to nie ma żadnego parametru a, ma konkretne liczby, no to wyliczymy to miejsce zerowe i wykorzystamy informację, że ta sama liczba, która wyskoczy, będzie tym miejscem zerowym funkcji g. Najpierw skoncentrujemy swoje myśli wokół f i miejsca zerowego tej funkcji. Miejsce zerowe funkcji to jest argument, dla którego funkcja przyjmie wartość 0. To znaczy, że w miejsce f od x wkleimy 0, wzór funkcji przepiszemy, no i po prostu wyliczymy x. Tutaj uwalniamy. X równa się minus 2. Czyli miejscem zerowym funkcji f jest liczba minus 2. No a z treści zadania wynika, że ta liczba minus 2 również jest miejscem zerowym funkcji g. Czyli też musi powodować to, że jak wstawimy w miejsce x minus 2, to wzór funkcji się wyzeruje. Czyli to powędruje w to miejsce, a wzór się wyzeruje, to znaczy, że tu będzie jako całość g od x 0 razy minus 2 plus 7. Tak, zasygnalizowaliśmy, że minus 2 jest miejscem zerowym drugiej funkcji. Została tylko jedna literka a, o którą nam chodzi właściwie w tym zadaniu, czyli na pewno jesteśmy na dobrej drodze. 0 równa się minus 2a plus 7. Porządkujemy, doliczamy a 7 drugich. No wiadomo, 3 całe i 1 druga, ale autor chyba nawet tego od nas nie oczekiwał. Chciał, żebyśmy wskazali ułamek w takiej postaci, więc poprawną odpowiedzią to jest odpowiedź D.